Cześć, mamy to dziewięćdziesiąt procent stanu zaawansowania prac za nami. Właśnie dobiegł końca kolejny etap inwestycji w Siemianowicach Śląskich na Nowym Bańgowie. I to wszystko prawie pół roku przed terminem. Dzięki temu przyszli mieszkańcy będą mogli odebrać klucze już w przyszłym roku. Drugi etap to pięćdziesiąt jeden mieszkań o podwyższonym standardzie oraz budynek przeznaczony na lokale usługowo-handlowe. Pozostały już tylko ostatnie prace: zagospodarowanie terenu i finalizacja przestrzeni części wspólnych. Kończą się również wolne mieszkania, więc warto się śpieszyć. W tym ostatnie mieszkanie pod klucz. Wykończone i zaprojektowane pod okiem architekta. Bez szukania ekipy, bez czekania na wolne terminy, bez dodatkowych stresów. Kupujesz i mieszkasz. Wejdź na naszą stronę internetową, zadzwoń lub odwiedź nasze biuro sprzedaży. To co, z kim widzę się na Nowym Bańgowie? Zapraszam serdecznie.